Psalm czterdziesty trzeci. Wywiedź prawo moje, Boże, i prowadź sprawę moją przeciwko niemiłosiernemu narodowi. Od ludzi obłudnych i nieprawych wybaw mię, bo Ty jesteś Bogiem siły mojej. Czemu mię odrzuciłeś? Czemu smutny chodzę, gdy mnie uciska wróg? Ześlij światło Twoje i prawdę Twoją, niech mię poprowadzą i doprowadzą do Twojej świętej góry i do mieszkań Twoich. Abym mógł przystąpić do ołtarza Bożego, do Boga, który jest moją radością i rozkoszą, i uwielbiać Cię będę na lutni, o Boże, Boże mój. Czemu się smucisz, duszo moja, i jesteś zatrwożona we mnie? Ufnie wyczekuj Boga, albowiem jeszcze dziękować Mu będę, Jemu, zbawieniu memu, Bogu memu.